Cześć wszystkim, witam was w ostatnim już odcinku SimCity. To był, to będzie krótki gameplay. Ostatni odcinek teraz się właśnie pojawił. Jak widzicie, no bo oglądacie w późniejszym terminie, prawda? <laughs> No ale zbudowaliśmy sobie tu takie miasteczko, które już się sypie, bo coś tam się paliło i takie tam szmery, bajery. To burzymy, to nie ma sensu, żeby to stało. Coś nowego pewnie tu powstanie. Także jest jeszcze coś opuszczonego? O kurde, coś wyburzyłem. A mi się klikło. Dobra, tutaj jest ta... Mamy tutaj taką małą strefę bogaczy. I aha. Okej, już rozumiem, że strefa po prostu... Już powiększymy wam tą strefę bogaczy, żebyście nie marudzili. No, chyba lepiej coś się udało. Mamy zapotrzebowanie na... Co tu się dzieje? Dobra, jak są fajerwerków, to my dokupimy... Dobra, jedną tą. Bo to może być grubo. Tu gdzieś jeszcze ta straż była. Dobra, tutaj nawet bym kupił... A, ten dzwon zapomniałem. To jest ten czas reakcji, że szybszy. Ale pięćdziesiąt tysięcy za to, nie? Dobra, to zobaczymy, co z tego będzie. Może akurat pięćdziesiąt ci wpadnie. Nawet bym był w ostateczności jeszcze jedną. Tu nie ma w sumie straży, nie? O tak, i tutaj ta strefa bogaczy mnie trochę. Tu nie marudzili może. Dobra. Dobra.
No już mamy jeden pożar niestety. Nie ma hajsu na ten, ale to i tak. Na drugi pożar to nie będzie chyba. Się chyba nie uda. Grają na tych boiskach. Tu nikt nie gra, tu nikt. Oj, bieda, bieda. Jakaś ta dzielnica sportowa, tak to nazwałem. Bo tutaj dużo właśnie skateparków, nie skateparków. Może nie ma animacji, no to to. Mi się wydawało, że chociażby ktoś tam się mógł poplątać, nie? Jadą strażaki. No to już chyba jest trzeci, jak nie więcej pożar, także chyba to dupa będzie z tego. Dobra, pasowałoby gdzieś coś. Yy, się stworzyć mieszkańców, żeby, znaczy nie mieszkańców, tylko możliwość budowy domów. To coś ten hajs. No, chyba nic z tego nie będzie, z tego wyzwania. Więc i to uda się, ale kurde, pięćdziesiąt tysięcy to by było fajne, ale pewnie ciężkie jest to wyzwanie, bo jest zwiększone pewnie ryzyko yy, pożarów, nie? Przez te fajerwerki. Dobra, tutaj coś się dzieje. Cyk, cyk. Okej. Okay. Tu dupniemy te strefy. Chcę mieć turystów w mieście właśnie po to, żeby dodatkowa kasa. No nie udało się mi, było więcej pewnie niż, niż miało być tych pożarów. Ludzi przybywa, jak na razie. Hmm. Chociaż w czerwcu niby pokazuje, że było jedenaście tysięcy osiemset. Czyli tak jakby spadła populacja.
Tutaj pociągniemy zaraz. I zaraz będzie piętnaście tysięcy. Musimy obczaić strefę. Prąd jest git. Ścieki troszkę już ciężej. Czy można coś dobudować do ścieków, żeby... Nie, nie można. Tak, kolej, ładny przejazd, tak. Uliczki. To to jakieś uliczki takie z małymi budynkami. Ratusz nasz. O, dwanaście dwieście jest ludzi. Wszędzie pożary, kurde, przez te... E, lipa trochę z tym. Mogę tego nie brać, nie ryzykować. No ale tyle z tych, tych remizji. No i co? I nic. Tego nie będzie, czy co? To dwanaście i pół. Nie. Stajemy przy jednym mieście, to jeden ostatni odcinek, także można sobie tak jakby to, nie tak jak tutaj, że powiększyć ten teren, który tutaj widzimy, żeby zbudować tak jakby kolejne miasto, tylko, znaczy nie inaczej. Żeby poszerzać to miasto, nie możemy powiększyć tego terenu, ale możemy sobie kupić inny teren, żeby zrobić jakby drugie miasto, tak? I możemy prowadzić jakby dwa czy trzy chyba miasta naraz. I chyba nawet transakcje między nimi można robić, że jak ten ma dostęp na przykład, nie wiem, do węgla, a tamten ma do, do ropy, to możemy się, można się jakoś wymieniać, tak? Nie wiem, jak wygląda też kwestia online, bo chyba online to też jest na takiej zasadzie, że każdy chyba buduje swoje miasto. Ale czy jest jakiś cel, że ktoś w jakimś czasie ukończy czy coś, to nie mam, nie mam bladego pojęcia, jak wygląda multiplayer tutaj, ale wiem, że jest. Ale nie chcę tu też wymyśleć, żeby wiadomo, nie obiecywać ani po prostu kłamać. Dobra, tu mamy tę strefę, tutaj można by było jeszcze coś podciągnąć. Okej, tu jeszcze tupniemy parę domów, żeby nabić te piętnaście tysięcy.
No ale będzie trzynaście i pół. Się budują. Jest strefa zamożnych rośnie w górę. Bogacze. Nie wiem, czy chcą się wprowadzać, czy co. Czy rozwijać. czternaście sto dziewięćdziesiąt pięć i stoi. czternaście dwieście trzydzieści jeden. Gdzieś tu może uciłamy jakąś pustą tą. A tu jest w sumie, nie? Może to wystarczy do piętnastu. czternaście trzysta. czterysta. I co? Tyle? Dobra. Budujcie tu się domy. Teraz powinno wpaść pięćset, e, Boże, pięćset, żeby do piętnastu tysięcy dobić. czternaście osiemset, ładnie. dziewięćset i... I... Tu się dzieje.
Goggle Varvelo, Svivik, Peza Darfib.
No, co tam? Zasięg prowadzić setkę sił do naszego parku. Dobra. Nalajcie. Kurde, wyłączyłem to. Ja pierdzielę. Co oni tu strajkują? Co im się dzieje? No zaraz. No chcę zrobić ten wydział. Dobra, gdzieś tu muszę jeszcze wyhaczyć jakiś dom jeden, dwa wybudować, żeby to dobić do tych piętnastu. To jest... No, to jest pusta ulica w sumie. No i spadło dwieście. A teraz może skoczę. Dawać, dawać, bo chcę z tych turystów tutaj ściągnąć.
Żeby to zrobić, muszę wybudować właśnie ten strefę. O, jest piętnaście tysięcy. Cyk, ulepsz. Wbite piętnaście. Oni tu strajkują. My sobie dupniemy strefę komunikacji. Wydział transportu, sorry. Może z tej strony nawet, tak żeby o, ładnie to wyglądało. Mamy Wydział Transportu. Yy, co tu się dzieje? No ale tu się nikt nie buduje. Żeby właśnie zgłosić jakieś takie właśnie dla pomocy, nie? I między innymi miastami. Pewnie no online to tak wygląda, że się budujesz obok, nie? Tylko właśnie ciekawe, czy to online się jest na serwerze, że jak ty wyjdziesz, to to miasto istnieje, czy to jest po prostu tak jakby jakiś serwer utworzony tymczasowo i no i wiecie, i dobra. Dawaj te pociągi mi tu. Yy, jak to się nadoże, nałożenie, kurwa. Kurde, jak to obrócić? Może tak? Mhm. To może to wyburzymy. Walniemy tory. I teraz? Aha. To tutaj może... Dobra, zrobimy inaczej. Przeniesiemy elektrownię. Przeniesiemy elektrownię, tylko gdzie? Przy drodze damy. I tam. To wywalimy. Zobaczymy, czy możemy teraz. O, no teraz możemy. Cyk, droga.
Tu z jedną stronę. Tu w drugą stronę. O, tak niech będzie. Modyfikacja tu jakaś jest. Zobaczymy. Aha, byłem. Dobra. O, ma to tyle. No i dobra, niech będzie train station. No i co? Jak train station to musi być przystanek nawet dwa. E, jak to okolica wygląda? E, chyba jest ok. Wszystko pod względem transportu autobusowego. Statki. Samolot. Dawaj, to jeszcze dupniemy. Jest jeden, jedyny dostęp do wody tu. Strefa przemysłowa, którą wywalamy. Mam to gdzieś, że tak powiem. Teraz cyk. Widzicie, jak miasto się rozwija? Tu upgrade'a nie walniemy. Tutaj nie połączymy. A dlaczego? Ale tak możemy zrobić. O. Super fajnie. I mamy dok wycieczkowy. Niech przyjeżdżają. Tutaj też. Średnio dobra. Może coś, coś z tego będzie. Hmm, tylko też są tu jakieś atrakcje turystyczne, żeby tych turystów tu przyciągnąć. Tu jest kształcenie, tu, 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 tu. Gdzie nie, nie ma. To dziwne trochę. Ale właśnie, o właśnie, tu jest ten prom, to trzeba by przystanek walniemy. Fajnie, że pociąg przy promie w sumie. O. No już coś się dzieje. Ale nikt jeszcze nie przyjechał jako turysta. No uwaga, uwaga. O, trzech turystów przyjechało, fajnie.
Jak tu wygląda sytuacja z tym autobusem? trzydzieści cztery minuty. Ja bym jeszcze jeden zrobił ten terminal. Boże, ten y, zajezdnię. Tą jedną zajezdnię, tylko bym ją gdzieś tutaj wypruł. I co? Oczywiście nawaliłbym autobusów, żeby właśnie zmniejszyć ten czas oczekiwania, nie? No dawaj, dawaj, daj tą siódemkę i o. Jak to wygląda? trzydzieści cztery minuty. No dopiero pojechały. Nie wiem, czy to się zmniejszy, ale... Dobra, tak, prom mamy. sześć, sześciu turystów było na, jest na dzień średnia. Tutaj mamy sto trzydzieści pięć, także fajnie, ale tutaj, kurde, nie ma nic w tym. No i to jest ta zakładka katastrofy, to jest, wiadomo, nie? Tornado, atak zombie. Terminal autobusowy, terminal bla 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 bla, czyli tu turyści też tym przyjeżdżają, tak? No, oczywiście się fajnie w sumie zgadzało, tylko no czterdzieści pięć tysięcy, ale dobra, bierzemy to i może coś z tego będzie. To jeszcze jedną obligację tu weźmiemy i dobra. Większe autobusy powinny pojechać. Jadą. Autobus miejski. No to takie busiki jeździły, nie? Busiki mają ile? czterdzieści, a to jest jakby dwa razy osiemdziesiąt, nie? Dobra, zobaczmy, jak ten autobusik sobie jeździ. Piękna wrotka.
No coś tam wozi tych pasażerów. Tu się coś dzieje. Nic się nie dzieje. A tutaj ani jednego hotelu, muszę jechać do domu. No ale jak ja mam ci hotel wybudować, kolego? To jakieś strefy walniemy, sklepy, niech się, niech się sprzedają. Chociaż to dziwnie by zabrzmiało, ale jakąś żabeczkę im zrobimy, czy tam biedronkę i tutaj strefa taka przemysłowo-turystyczna. Gdzieś powstanie jakaś sklep z pamiątkami, hotele. Za mało pracowników, czyli to szkolnictwo trzeba było powiększać. O, tutaj jakieś te powstały, fajnie. Kawalerki, hotel. No jest hotel, co on gada, że nie ma hotelu. Fajnie. Takie miasteczko małe. Elektrownia trochę smrodzi. Większe budynki właśnie tu powstają. Także miasto się rozwija. Autobusy jeżdżą, jak tam średnia transportu. O, do piętnastu minut spadła, no i elegancko. Ile miejsca samolot zajmuje? No jest trochę, nie? Jak to wygląda sytuacja? dwieście siedemdziesiąt. Dużo. A trzydziestu dwóch promem. A jest statystyki. A jest sto dziewiętnaście, ale to jest na ten przystanek, czy ogólnie? A, to jest na dany przystanek. Tu dwieście osiemdziesiąt cztery, to nieźle. A tu były jeszcze właśnie te park and ride. Możemy zrobić nawet. O, może tak. Um, tu jest przystanek, dobra, kij z tym domem. Tutaj bym też to zrobił. Dobra, wybuduję się jeszcze raz.
No a tutaj jak z tego korzystają? Uuu, dwa tysiące, ładnie. Tam u góry może jeszcze jeden taki gdzieś tutaj. Przy pętli, o. Nawet dwa walniemy. Przy okazji jeszcze tutaj przystanek. Tu drugi. Nie no, jest trochę tych przystanków, piętnaście minut oczekiwania, to nie jest siedemnaście, piętnaście, no to tak, tak średnio, że tak co tyle jeżdżą, nie? To sytuacja ze strażą to jest chyba masakra. <laughs> Zdrowotna też chyba lipa. No, simoleonów nie mam. Dobra. Myślę, że takie miasteczko <laughs> to tragedia pewnie z budowaniem, byś podejrzewam, że nie jeden z was by lepiej to wybudował. Ale no zbudowałem takie, jakie, jakie widać w trzech odcinkach, no ale się udało. Pokazałem może takie większość z tych podstawowych rzeczy. Na pewno dużo się rozwija. Fajna jest ta opcja z tym rozwijaniem tych budynków. Tak jak jest policja, to tam się można cele, kolejne radiowozy dokupić. To jest bardzo fajna opcja. No jedyny minus to jest ten obszar, ale z drugiej strony, jeżeli ma się ograniczony obszar, to też inaczej się planuje, prawda? Też ściśnięte wszystko jak najmniej, żeby użyć tych kafelek, pikseli, tych, tego miejsca, jak najlepiej wykorzystać. Nie, budu- nie buduje się drogę na hejnał, tak jak ja to w sumie robiłem. Też nie pomyślałem o tym, ale ja po prostu tak na, na chillaucie to budowałem. I myślę, że jak spędziłem parę godzin w City Skylines, to nie wiem, czy do SimCity też w jakimś stopniu nie powrócę. Jestem ciekaw tego trybu multiplayer, bym chciał go sprawdzić, jak to wszystko wygląda. To naprawdę rzecz jakieś, nie wiem, że w tym samym czasie budujemy miasta, czy nie wiem, ja mogę sobie rano wybudować, a ktoś inny wieczorem budować i one i tak, i tak jakoś tam żyją sobie. No nie wiem, ciekawy jestem tego, muszę to obczaić.
No a cóż mi pozostaje, jak zachęcić Was do zostawienia subskrypcji, bo to jest ostatni odcinek SimCity, ale na kanał też zapraszam, mam inne filmy, może się któryś z was Wam spodobają. Nie zapomnijcie zostawić jakiejś łapeczki, nawet w dół, w górę, to dla mnie też jest ważne, bo też mnie nakierowuje, czy nie wiem, może się do tego nie nadaje, albo robię rzeczywiście coś fajnego. No i cóż mogę powiedzieć jeszcze więcej. Słyszymy się chyba w innych seriach, w innych odcinkach, bo to jest ostatni odcinek SimCity. Także trzymajcie się, dzięki za obejrzenie, cześć.